Ja pierdolę. Siema, z tej strony.
Czyli?
I z czego ty się tak cieszysz?
Opening. Gramy w Minecraft. <laughs> Dzisiaj z tej strony xFałda. I dzisiaj robimy opening trzech skrzynek farmera, trzech skrzynek drwala, dwóch skrzynek górnika.
O, cześć, Gabrysia. Ale gdzie są te skrzynki? No Mikołaj.
Ty daj mi nasiona i tak dalej, ja będę opening zrobię. No, jeszcze dalej, kurwa.
No ale gdzie?
Ale daj wszystkie klucze, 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 daj, klucze.
Ale gdzie to jest? Nie! Gdzie to jest?
Dawaj klucze, kurwa. Dawaj klucze, <laughs> ja robię opening.
Gdzie to jest?
Robię opening.
Ale gdzie to jest?
Dobra, pal gumę. Ja ci pokażę, ja cię nauczę. Kurwa, no straciłem... Aj, pal gumę. Jezu, no. Ale dupa. Chodź za mną. Ale dawaj klucze wszystkie, bo...
No idę. No nie mam już.
Opening. <laughs> To idź do bazy. Ty wiem, Wojtkowi zajebiemy.
No pokaż mi, gdzie to jest.
No bo musi być opening dobry. Wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Opening. Mnie wyjebie z działki chyba. Dobra, trudno. Raz się żyje. Nic tu nie ma. Nic. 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 O, jest złoto. To... Nie mówimy Gabrysi. <laughs> Nie czekaj. Opening.
Mikołaj, gdzie jest?
Poczekaj, bo szukam skrzynek Wojtka w skrzynkach. Kurwa. Ty no nie ma nigdzie nic. Kurwa. Jezu no. Straciłem diamentową zbroję. Ze mnie niewolnicę. Topi mnie. Jednak cię szanuję. X Patryku. Ty no. Kurwa.
A wiecie, że Gabrysia jest na spawnie?
Ewidentnie. No nie wiem. Nie sądzę. Dobra, chuj. Idziemy robić open. Czekaj, to jeszcze sprawdzę w starym domu Wojtka. Złoto.
Jezu, Mikołaj.
Poczekaj, bo opening musi być duży. Kuba, daj wszystkie klucze, jakie masz. Robię opening na it.
Ja nie mam żadnego.
To wedaj.
No, łap.
Nie ma.
Co powiesz?
No, Jezu Chryste, Boże Święty.
No łap.
Ty kurwa. Czekaj, trochę przypał z tym napisem Huzuni na górze. Dobra, może nikt nie ogarnie.
Mikołaj, chodź tu, szybko.
Czy teraz?
O, Gabrysia, cześć.
O!
Robimy opening. <laughs> Gabrysia. Ty, kurwa. Gabrysia, daj całe skrzynki, jakie masz. W sensie klucze, bo robimy opening.
Nie.
No weź, kurwa, opening na YouTube robimy. <laughs>
Nie, bo nie.
No, kurwa, straciłem całą diamentową... Nie, prawie całą diamentową zbroję. Ej, on nie ma żadnego... Ale biedak. Gabcia, czekaj, chodź Gabrysia z nami.
To jest rozwalił ci metro, zabrał mi marchewki i ciągnął to. Tak było.
Chodź, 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 chodź. Chodź Ola, chodź Gabcia, chodź jeszcze Kuba. Idziemy robić opening. Razem.
Dobra, to ruszam chyba może.
To teraz idę.
Dobra, idziemy. Żeby odcinek... Czekaj, musi być 10 minut. Ile jest? 3. <laughs> Kurwa. Dobra, idziemy. Idziemy powoli. Reklamy muszą być, wiesz co chodzi. Idziemy powoli, bo to musi być emocjonujące.
No nie.
Tak, tak jak w garażach spizgani. Tak, że rządem idziemy, <laughs> tak gęsiego. Kurwa, czekaj, bo ja na F5 szedłem.
Co ty robisz?
<laughs> Piruet. Teraz piruet.
One.
Możesz przestać, bo mi laguje przez ciebie.
Jak to? Czemu ci laguje?
No bo się kręcisz, kurwa.
Jezu, tak to jest, jak masz renderowanie na dwa bloki. Jak można. Dobra, jesteście gotowi? Robimy
No
Tak.
zaraz opening.
weź, wiesz, jak już mi zaczął lagować, co za frajer z ciebie.
No bo to kurwa twoja wina, po chuj tepałaś go. Ej, ale tak szczerze, po chuj go tepałaś.
No bo myślałam, że tam jest złoto.
Tak, na pewno. Znaczy, ja nie chcę tam nic podpowiadać ci źle, ale znalazłem prawie dwa staki złota w skrzyniach Wojtka.
A jak ty masz tutaj 30 level, ja się pytam.
Czekaj, o kurwa. <laughs> Czyli dobra, to jest tylko w celach rozrywkowych, w sensie naukowych. Te haksy.
Ola.
Co?
Jak ty masz tutaj 16 level
Gabcie, dzięki za konie.
No,
down?
Nie, nie, nie,
miałam
Zobacz, co on napisał na...
spokojnie. Ale spokojnie, on nie może tych koni wziąć ze sobą.
ale ten Patryk mi rozwalił te i nie mam tego.
Czy zaklejmowałaś to? Ej, zaklejmowałaś to?
Nie miałam złota. Prosiłam o to złoto, ale nikt nie chciał mi go dać.
No to mówię, jest w skrzyni. Dobra, pal gumę.
No a moje konie.
No przecież ci...
Były trzy.
Ale nie zabiję ci. Dobra, ja mam jednego, spoko. <laughs> Samo zapłodnienie.
No właśnie zabijesz. Ej, a to nie jest tak, że jeden jest oznaczony dla mnie?
Znaczy, te dwa są twoje, więc on nie może ich zabić, bo musiał wylać jakąś lawę jebaną. No pewnie to zrobi, bo jest pyza.
On ma tego, on ma zapalniczkę czy coś takiego.
Jezu, czekaj, bo nie widzę. Ta. Dobra, chuj z tymi koniami. Nowe ci znajdę.
Możesz tak nie chodzić, możesz konkretnie to.
No poczekaj, bo ja... Ale ja nie wiem, gdzie są skrzynki. Czekaj, tam jest coś. Jest! Uwaga, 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 uwaga. Cii. Skupmy się. Zbliżamy się do skrzyni drwala. Otworzę. Stój! Gdzie leziesz?
Otworzę teraz 3 skrzynie drwala, może będzie kosa. Mamy w sumie skrzynek do otworzenia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Gdzie ty widzisz te skrzynki? Gdzie?
Dobra, wy to nie macie X-raya.
Właśnie nie wiem, może.
Okej, uwaga, uwaga. Pierwsze 3 skrzynki. Ram, pam, pam, pam. Uff, odsuńcie się lepiej.
Ja też chcę otworzyć. Musisz mieć ślazga z palca.
Nie, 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 nie. Ja otwieram. To jest opening na YouTube.
A co to jest?
A to z tym to się... Uwaga. Ty!
Lewy przycisk, prawy.
Dawaj te nasiona. Dawaj te skrzynki. Te klucze jebane.
Nie.
A ja nie mogę tego otworzyć, bo nie mam jakiejś...
Wyskakuj z kluczy. Wyskakuj z kluczy.
Nie. Ale to muszą być jakieś inne Mikołaj.
Otworzyłam to!
Jak? Ale wyskakujcie z kluczy, to ja dzisiaj otwieram. Mam odcinek.
Jak ja mogę sobie to wziąć?
Nie możesz. Dobra, uwaga, kurwa, proszę, kosa, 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 kosa.
Weź mnie tepnij ktoś do siebie.
Mam
No to do mnie
Ale te
stack
się tepa.
nasionka nie działają.
birch. No bo ja ci zadziałam, daj, daj.
Bo to nie mogę zaakceptować.
Daj.
Ja no.
Tepaj. Znaczy no, oddaj te nasiona i wyskakuj z kasy. Wyskakuj z nasion.
Nie. Nie.
Może mnie...
Chodź, Kuba.
Ale to i tak się nie da tu użyć.
Uwaga, próba numer 2. No wypierdalaj. No bo to nie ta skrzynia, nie wiem czy ogarnę.
Wiecie, jak się trudno gra z długimi paznokciami, ja zaraz nie wytrzymam.
No ja wiem na przykład.
Gdzie jest górnik, ja się pytam.
Nie wiem. Jezu,
Wymagany klucz. Jak zdobyć ten klucz?
wyskakujcie ze skrzynek. Znaczy z kluczy.
Jak zdobyć ten klucz?
No musisz kopać.
Ten ślazga z palca.
Musisz kopać drewno, musisz karczować las. Ja bym ci dał diamenty, ale zdechnę.
Nie, daj mi.
Dobra, ostatnia skrzynka drwala. Proszę, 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 proszę. Mam...
A gdzie jest górnik?
Uwaga, uwaga. Po podliczeniu wstępnym mamy 64 drewna birch, 16 dark oak sapling i 16 acacja.
O, Mikołaj, wiem, gdzie nasionka możesz ten.
Ile już trwa odcinek? Jest dobrze. Kurwa, 8 minut, ty. Jak za 10 minut zaraz będzie. Dobra, tam mamy skrzynę rybaka. A to chuj. Dobra, lecimy dalej.
Mam nasiona arbuza, tak.
Chodź, Gabrysia. Chodź, Gabrysia, chodź. Kurwa, do nogi.
Mam arbuza, Boże, mam nasiona.
<laughs> Podążaj. Gabrysia, podążaj za mną. Kurwa, chodź. Dobra, dobra, uwaga, uwaga.
Ale ścina mi.
No to pal gumę. Czekaj, czekaj.
Aha, to mam sobie iść?
Nie. Wiem. <laughs> Teraz szukamy kolejnej skrzynki. Niestety deszcz mi nie ułatwia w korzystaniu z X-Raya, ale dam sobie radę. Uwaga, uwaga! Tam mamy skrzynia farmera.
Gdzie?
Tam. Idź za mną, ja cię poprowadzę do zwycięstwa.
Właśnie z niej korzystam, mordo.
Mam... Kurwa, oddawaj klucze! <laughs> Ja opening robię.
Jezu, aż kurwa, chodź się ponapierdalamy z tym, Gabrysia, pewnie ci laguje teraz. Dobra.
Mam ziemniaczki.
No nie. A moje opening, kurwa, odcinek mi rujnujecie, dobra. Uwaga, Gabrysia, Gabrysia.
Potrzebuję jeszcze.
Przygotuj się. Gabrysia, patrz na mnie. Gabrysia, to ja to, wiesz, ja to zbierałem? Nie wiem, ale dużo.
Potrzebuję jeszcze jednego.
Uwaga. Pierwsza skrzynka farmera. Pff. Lecimy. Jazda z kurwami.
Potrzebuję skrzynię łowcy. Gdzie jest skrzynia łowcy?
64 ciastka. Masz ciastko. Kolejna skrzynia. Lecimy. Ram pam pam pam.
Dobra.
64 weed. Wiesz, o co chodzi. Kupi papa weed.
Możliwe.
Ej, gdzie jest skrzynia łowcy?
To trzymaj. Uwaga, lecimy dalej.
Halo.
Pff. Granita. Uwaga, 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 uwaga. 32 nether wart. Nie jesteś tego wart. Trzymaj. Uwaga. Ostatnia, nie dwie skrzynie. Farmera. Te emocje, te wybuchy. 16 jajek. Masz. Uwaga. Ostatnia skrzynia farmera. Uda nam się. Okej, to były te chujowe skrzynie. Teraz mamy trzy najlepsze skrzynie. Czyli, o kurwa. Joint. Oleter. Masz joint oleter. Uwaga, idziemy po skrzynię łowcy. Jak ją znajdę. Nie, jebać bright. Musi być ciemno. Tak, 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 tak. O! No, teraz mogę, kurwa, teraz mogę grać. Czekaj, stój tu, stój tu, nie idź za mną, nie idź przede mną, bo ja mogę zrobić tak. No i co teraz? Ty. Gdzie ty idziesz? <laughs> Idzie sama. Swoimi ścieżkami. Dobra, czekaj na mnie, bo rujnujek mi odciniesz. Odetniesz.
Mam!
Co masz?
Skrzynię łowcy.
To stój, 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 stój. Ja ją tylko znajdę i już otwieram skrzynkę. Dobra, pierdolę.
Jezu, serio, a tu można mieć diamentowy ten. Mieczyk można wygrać.
Tepaj. Wow, to dobrze, że go miałem.
Ale ja już wzięłam, to otwarłam.
Ale tepaj, bo mam cały jeden klucz. Komu tak telefon wibruje? Ja napierdolę. Dobra, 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 uwaga, uwaga.
No właśnie, tam, tam.
Ale pokaż ten.
Gabrysia.
No ja dostałam kurczaka.
Powstrzymaj swoją.
Dobra.
Wow. Ej, dawaj, wyskakuj z kluczy. Raz, kurwa, wyskakuj z kluczy.
Ale już nie mam. Ale już nie mam.
Dobra, ci wyjebie ci tym mieczem. Dobra. Dobra, lecimy.
Nie mam, muszę to oddać.
Gabrysia.
Jeden tylko mam klucz do skrzyni łowcy. Czy się uda, proszę państwa? Kurwa, to było głośne.
A Boże, może tak.
Gabrysia dał.
O, okej, otwieramy, otwieramy i rolujemy. Czyżby jajko? Kurwa, 64 cooked mutton. Dobra, i teraz ta najtrudniejsza do znalezienia skrzynka, bo ona jest pod ziemią. Skrzynia górnika.
Górnika.
Wyskakuj z kluczy do skrzyni górnika, raz.
Ja nie mam.
No to wyskakuj. Górnikuj, kurwa. Dobra. Dobra, dobra. Teraz bym zrobił coś takiego, że resztę skrzynek otworzę, jak będzie 15 łapek w dół, ale nie. Dobra, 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 dobra. Lecimy, jazda. Okej, chyba mam. A nie, to rybaka. Jest kurwa tutaj skrzynia rybaka. Albo to jest dla tych, co łowią ryby, bo na pewno jest dużo osób tutaj ogólnie, którzy łowią ryby. Okej, szukamy skrzyni. Tam? Nie, to jest jakieś mało prestiżowe nasionko. Okej. Cóż. Kurwa, no nie widzę.
Po co ty chcesz się do mnie teleportować? A, do Gabrysia.
XD z ciebie. No bo się zgubiła, kurwa, bo przyszedłem w drugą stronę.
Czy ma ktoś...
Ale ja też się zgubiłam.
A, brawo.
Ma ktoś skórę?
Miałem, ale dałem Oli. No ona umarła.
Tak.
Mam nadzieję.
Nie, ja zrobiłam z niej...
No nie. <laughs> O nie.
Patryk.
Nie. Chciałem, żebyś umarła. O, jest, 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 jest skrzynia górnika. Teraz tylko trzeba znaleźć wejście. A wiecie, jak się profesjonalnie znajduje wejście? Pyk, pyk i pyk. Okej. I teraz tak. Tutaj się idzie. Tędy.
Gabrysia, dam ci złoto za skórę.
Dobra.
No, shit.
Uwaga. Ostatnie dwie skrzynki. Może uda nam się wydropić kosę. Nie ma w tej grze kosy.
Tak.
Dobra. Jazda. O kurwa, ej, ta skrzynia jest dobra. Można granito wygrać. Albo diamenty. I 32 raw iron ore. Uwaga, ostatnia skrzynka w tym odcinku. Nie wierzę, co się stało. Tepaj do mnie, Ola. Albo Kuba.
<laughs> Nie mogę, bo ja skaczę na
Nie. Tepaj do mnie.
Słyszysz?
parkingu.
A ja ci... Czekaj, dobra. Dobra, to jako, że ten odcinek wyszedł za długo, bo jest 14 minut i 55 sekund. O kurwa, mam Iron Pickaxe z Silk Touchem. To ten, bonusowo jeszcze zrobimy parkour. Chodź, Ola.
No co?
Ja ci pokażę, jak się tutaj robi parkour, już z Mateuszem raz przyszedłem gradem.
<laughs> Rodo, kurwa. Nie ma odcinka, w którym sama sobie wzięła. <laughs> Czy ty wzięłaś ode mnie? Szmato?
Nie, Wojt.
A no. <laughs> A to okej.
No shit.
No daj mi tę skórę.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja nie mam już.
O. Nie, proszę, Gabrysiu, Gabryniu. Czekaj, Ola, tepaj do mnie, tepaj do mnie, będziesz moim checkpointem, a ja przejdę parkour na odcinku.
Nie.
Tak.
Nie.
Chodź. Już, raz, <laughs> do nogi.
Nie. Nie.
No, tepaj do mnie.
Nie.
Checkpointem będziesz. No, ale pa, jak ja wysoko jestem.
Tak, stary.
No, jak ja wysoko jestem. Chodź, a tam jest nagroda na górze, wiesz?
No wiem.
No to chodź, ale bo można robić tak, że się będzie tepało.
O Jezu.
I ty będziesz stać. O, i bardzo, i tak teamwork, wiesz, o co chodzi. Ja teraz <laughs> będę skakał. O.
No, ale wysoko jest.
No to teraz tepaj. Mnie.
Ups, spadło.
Nie! Ja pierdolę. Kurwa. Mateusz, jestem lepszy.
To nie było zamierzone, okej?
Dobra. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mamy taktycznego Kubę na koniec. Więc jeszcze go przybliżę.
O.
O.
A kto to gra w Minecrafta, co?
O, Kulik przyszedł. Kulik wyszedł najlepszy odcinek na xFałdę. Zrobiłem opening 11 skrzynek.
Wydałeś 110 zł na skrzynki?
Nie, spokojnie, w Minecraft.
A.
Zajebałem Wojtkowi.
Kuba, idź do Oli, mnie tepnij, bo zginęłam. A potrzebuję tam.
Czemu w ogóle w Minecrafta?
Fajny Minecraft.
Nie.
Chodź, Kulik, do nas.
No weź, bo ja mam złoto i miecz.
No co ty, mnie nie ma w domu.
O ty kurwa.
Nie.
Mnie w domu nie ma, ja mam lepsze zajęcie.
Tak.
<laughs>
Dobra. Ej, właśnie, chyba się nie dostałem na bryły, bo zapomniałem <laughs> odnieść tam papier.
Ja u Klamota siedzę.
O Jezu, Klamot ma tutaj działkę. <laughs>
Ja u Klamota chleję wódę w tym momencie, więc sorry.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A oni piją wodę?
A Gabrysia jesteś?
No.
Jesteś Gabrysia? No to my zaraz, jego brat tam zostawił bucha trochę, więc jak pobiegniesz tutaj, to może się z tą podzielimy. Ale to
O,
Biegnę już.
tylko musisz zapłacić 3,80, tak jak ja chciałem za tego Dibona, co mi chciałaś dać.
leżenie 4,20.
Dibo, ogarnij się, kurwa.
Wyjebie ci Dobra.
Trzymaj ten kieliszek.
I to było na tyle. Nie, jeszcze trochę. <laughs> Co ja odpierdalam? O, okej.
Nikt mi się telefon nie pali.
Dobra, dziękuję za oglądanie openingu.
Koniec.
Mikołaj.
Co? Ej, pal gumę od mojego złota. Dobra.
Co robicie?
Gramy w Minecraft.
Szukam krów.
Ja nagrałem 18-minutowy odcinek z Minecraft.
Czemu wy gracie w Minecrafta?
Nie wiem, dobra, pa.
No bo mi się nudzi.